Przenosimy się teraz na żywo relacja, proszę, przenosimy się do Chorzowskiego Zoo. Właśnie zwierzęta uciekły z Chorzowskiego Zoo. Proszę zobaczyć, co się dzieje na żywo. Szalone małpy widzimy, proszę Państwa. Oczywiście są też kury. Szalone kury. Stop klatka. Kury atakuje pies. Stop klatka. Kura. Dziękujemy bardzo Państwu za relację na żywo. W Chorzowskim Zoo teraz przenosimy się do Warszawy, gdzie przyjechał słynny sopranista Daniel Woodrook i zaśpiewa specjalnie dla Państwa na żywo piosenkę. Proszę, przenosimy się na żywo relacja. Voi che sapete cui amor, cui cento, cor, cor, o, o, a, o, o. Dziękujemy bardzo. A teraz zaprezentujemy taneczne show też znanego, też znanego amerykańskiego tancerza Christiana Grape'a. Proszę Państwa, co to się będzie działo, mówię Państwu. Po prostu rewelacja. Zapraszamy serdecznie. Proszę. Przepraszamy bardzo, mała awaria, jeszcze chwileczkę poczekamy. O, i teraz pojawia się obraz, proszę bardzo. Dziękujemy bardzo Państwu za relację. Dzisiejsze wiadomości C N N dobiegają właśnie końca. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy ponownie do szalonych wiadomości C N N. Damian Sienkiewicz.